Produkuje Pan sprzęt dla naturalsów. Proszę powiedzieć, czym on się charakteryzuje, do czego może się przydać taki sprzęt i komu?
Ten sprzęt się może przydać każdemu koniarzowi, który zacznie myśleć, że koń myśli. To znaczy nie będzie wymagał od niego na siłę wszystkiego, tylko będzie chciał, żeby koń robił to z chęcią i współpracował z jeźdźcem. Także ja jestem daleki od podziału na klasyków i naturalsów. Uważam, że każdy dobry jeździec powinien tych metod używać i wielu bardzo dobrych jeźdźców utytułowanych tego używa, chociaż nawet może się nie chwalą, czy, czy nie widzą potrzeby, żeby o tym mówić. Także, także nie znaczy, że jak ktoś jest naturalny, ma jeździć na halterku.
Mhm.
Naturalnie można jeździć na wędzideł.
Mhm. Albo i bez.
I tyle. Albo i bez, dokładnie tak.
Ostatnio pojawiły się u Was nowe rzeczy, na przykład książki.
Tak.
Czy mógł Pan opowiedzieć troszeczkę o na przykład tych o kopytach, czy o biomechanice, bo myślę, że warto, warto byłoby je pokazać.
Yy, tak. Proszę pani. Tak. Yy, książki, książki to jest taki wypadek przy pracy, że tak powiem. Mieliśmy około dwa miesiące temu w Warszawie seminarium dwóch Angielek, Nick i, i Sary. Nazwisk nie będę koślawił, bo nie wiem, czy dobrze powiem. Panie, które doszły do pewnych wniosków po długiej, długiej swojej praktyce, miały problemy z kopytami, z kulawiznami u koni, gdzie, gdzie nikt nie mógł poradzić, nawet Królewska Akademia Weterynaryjna poddała się, a one doszły do tego, że się okazuje, że można konia uleczyć nic nie robiąc, prawie nic nie robiąc. A to prawie to jest żywienie koni. Odpowiednia dieta dobrana do tego, co koń je. Okazuje się, że konie karmimy dobrze w naszym przekonaniu, ale to jest tylko w naszym przekonaniu, bo wielokrotnie na paszy naszych koni jest za dużo pewnych związków, głównie chodzi o żelazo, mangan, o skrobie, cukier, które są wręcz szkodliwe dla naszych koni. Te panie doszły do tego po wielu latach i okazało się, że wystarczy odpowiednio zbilansować dietę i konie są zdrowe.
Mhm.
Same się potrafią z pewnych kontuzji wyleczyć przy bardzo niewielkim pomocy, po niewielkiej pomocy kowali, wychodzą z kulawizny, dochodzą do, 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 wracają do sportu. Jedna z tych pań jeździ rajdy długodystansowe, podobno jako jedna, jedyna w Anglii jeździ na koniach bosych po, po kilkaset kilometrów i z bardzo dobrymi efektami.
Mhm. Tak.
Jest, jest chyba bodajże za ubiegły rok jest druga w Anglii w rajdach.
Mhm, mhm.
Także to jest najlepszy dowód, że, że chyba mają rację w tym.
Mhm, mhm, mhm.
A co dalej, jeżeli chodzi o nowości? Kolejna, kolejna sprawa właśnie pomysłu tych pań od suplementacji zaowocowała tym, że wprowadziliśmy do naszej oferty suplementy diety, właśnie inne zupełnie niż wszystkie.
Mhm.
To znaczy suplementy, które są pozbawione przede wszystkim żelaza, manganu, cukru.
Mhm. To jest to. Mhm.
Między innymi to, no to akurat jest biotyna, czy to jest, czy to, to jest mieszanka suplementów taka, która jest przewidziana na wiosnę, lato, kiedy mamy dużo, dużo witaminy E w, w, w pożywieniu, więc jest mniej witaminy E. Nie ma tutaj prawie żelaza, bo prawie, bo tam są ułamkowe po przecinku jakieś tam zawartości. Nie ma tutaj cukru, nie ma, nie ma zbędnych składników.
Mhm.
To jest taki przykład pójścia trochę na łatwiznę, bo najlepszym, najlepszym sposobem jest dobranie diety pod to, co konie jedzą, mówiłem, czyli zrobienie analizy dokładnej siana, bo głównie chodzi o pasze objętościowe, bo tam dostarczamy najwięcej składników tych mineralnych.
Mhm. Mhm.
I na podstawie tej analizy siana jedna z pań doktor, weterynarz współpracuje z nami, przygotowuje konkretne mieszanki suplementów uzupełniających to, co brakuje lub bilansujących nadmiary.
Mhm.
Powiem szczerze, już są pierwsze pozytywne efekty, od niedawna to stosujemy. Myślę, że to jest bardzo dobry kierunek.
Mhm.
Kolejna, kolejna sprawa, którą wprowadziliśmy, to już za namową tej wspomnianej pani doktor, to są zioła dla koni.
Mhm.
Oferujemy dosyć dużą, dużą gamę ziół, a i również wykonujemy mieszanki pod konkretne, konkretne dolegliwości czy przypadłości jakichś koni.
Mhm. Mhm. Super. Czyli rozumiem, że y, będzie można również zamówić u Was analizę siana.
Tak, tak, już, już, już to można zamówić w tej chwili u nas i wykonujemy to w Instytucie Rolnictwa w Lublinie. A, także jest to dostępne w miarę szybko, bo, bo można również robić analizy w Anglii czy, czy w Stanach Zjednoczonych. Ceny są porównywalne, yy, natomiast no, niewątpliwie z uwagi na brak konieczności przesyłania u nas jest dużo szybciej.
Mhm.
Także, także jeżeli ktoś ma jakieś problemy, myślę, że, że, że możemy, możemy pomóc w tym momencie.